Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej o różnych duchowych istotach, które żyją wokół nas. Chciałem dzisiaj skomentować fragment z listu do Hebrajczyków, 13 rozdział, werset 2. Gościnności nie zapominajcie, przez nią bowiem niektórzy, nie wiedząc o tym, aniołów gościli. Jest to odwołanie prawdopodobnie do Księgi Rodzaju, chociaż tak nie do końca, znaczy tam w Księdze Rodzaju w 18 rozdziale mamy rzeczywiście wizytę aniołów u Abrahama i Sary. Natomiast no, oni chyba wiedzieli, że to są aniołowie. A tutaj ten drugi werset mówi o tym, że przez tą gościnność niektórzy, nie wiedząc o tym, gościli aniołów. Czyli może to być jakieś odwołanie do tej Księgi Rodzaju, a może być jakieś odwołanie do, nie wiem, no może do jakiegoś właśnie doświadczenia duchowego autora, o którym my nie wiemy zbyt wiele. Jest to dosyć ciekawe. Znaczy, to jest trochę taka z jednej strony zachęta, a z drugiej strony można powiedzieć taka zachęta nie do końca skonsumowana, w tym sensie, że <clears throat> z jednej strony jest to zachęta, bo możecie gościć aniołów, co jest, myślę, dosyć ciekawe samo w sobie, taka koncepcja, że gościmy Bożych jakichś posłańców. No ale z drugiej strony nie będziemy o tym wiedzieć. Znaczy, no, zachęta nie jest taka, że się dowiemy, że tych aniołów żeśmy gościli, tylko raczej jakby wzór jest taki, że nie wiedząc o tym, niektórzy przez gościnność aniołów gościli. Innymi słowy, niektórzy nie wiedząc o tym, no może w jakimś okresie czasu nie wiedząc, może w końcu się dowiedzieli, ciężko powiedzieć, jak to tutaj, jaka jest do końca intencja tego wersetu, ale przynajmniej w momencie goszczenia nie wiedzieli o tym, że goszczą aniołów. Może później się jakoś dowiedzieli, może później jakieś, nie wiem, jakieś wskazówki czy jakieś sytuacje doprowadziły ich do takiego wniosku, że to nie byli zwykli goście. No ciężko to tu jednoznacznie jakby rozstrzygnąć te wszystkie wątki, no bo skądś z drugiej strony powinniśmy wiedzieć jednak, jakieś wnioski nas, przynajmniej jakieś przesłanki nas powinny kierować do tego, że jednak to byli aniołowie, a nie zwykli ludzie. I no ja znam takie dwie sytuacje, które gdzieś tam kiedyś pamiętam, żeśmy na grupie biblijnej rozstrzygali. Jedna osoba powiedziała, że gościła kiedyś jakieś tam misjonarki jako studentka, no i one rano wyszły, ale były drzwi zamknięte. No i to było dosyć zastanawiające, no jak sobie wyszły i zamknęły drzwi, skoro nie miały jak. No i to jest jakaś przesłanka, że rzeczywiście gościnności nie zapominając, ta osoba gościła wtedy aniołów. Inna osoba, pamiętam, mówiła o jakichś osobach, które gdzieś tam, już nie pamiętam, też gościła kogoś, jakąś znajomą, potem się okazało, że to żadna znajoma znajomej nie była, czy że nie mogła być, już teraz nie pamiętam.
W każdym razie, no to w pewnym sensie te historie jakby przemawiają za taką interpretacją, że rzeczywiście gościmy ludzi. Gościmy ludzi po prostu dlatego, że służymy swoim domem, że jakby otwieramy ten dom dla ludzi potrzebujących, a potem gdzieś ku zachęcie naszej dowiadujemy się, że rzeczywiście no, gościliśmy szczególne osoby, gościliśmy i to faktycznie jest ta zachęta, jest to źródło zachęty do tego, żeby może jeszcze bardziej obfitować w tą gościnność. I myślę sobie, że w jakimś sensie ten drugi werset, tak mi się wydaje, że to jest najrozsądniejsza interpretacja, no bo inaczej wydaje mi się, że to ani nie jest zachęcające, ani jakby w jakiś, no przynajmniej mniej zachęcające, tak? Że się w niebie dowiem, że jakiegoś anioła gościłem. No jeśli jednak mam jakieś przesłanki tutaj na ziemi, że to był anioł, a nie zwykła osoba, to znacznie bardziej mnie to motywuje do gościnności. W każdym razie jest to dosyć ciekawy fragment, który pokazuje, że tych aniołów gościć można, że ci aniołowie gdzieś się pojawiają pośród nas. Znowu, no są to wszystko takie bardzo wątki, można powiedzieć, dziwne w naszej kulturze. Takie nie do końca, bym powiedział, zgodne z naszym normalnym światopoglądem, jaki posiadamy. No ale taki werset w liście do Hebrajczyków znajdujemy. I myślę sobie, że jest on faktycznie zachęcający. Zachęcający do tego, żeby otwierać się na ludzi potrzebujących, otwierać na chociażby to, żeby może z kimś, nie wiem, zjeść jakiś posiłek wspólnie, komuś coś zafundować, porozmawiać, pomodlić się, w jakiś sposób generalnie nie zamykać się w tym swoim komforcie, który jest tak naprawdę największym przekleństwem w sferze komfortu naszej, ale właśnie służyć gościnnością, czyli hojnością, ofiarnością w tym, co posiadamy, czy to w domu, czy w posiłku, ale generalnie być otwartym na ludzi potrzebujących, bo samo w sobie to jest dobre, a dodatkowo właśnie to, co ten drugi werset mówi, możemy doświadczyć jakiegoś kontaktu z kimś z innego świata. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, jakkolwiek by to nie było dla nas czymś trudnym do zaakceptowania, tak właśnie list do Hebrajczyków, 13 rozdział i drugi werset mówi. Także ku zachęcie rozważmy i bądźmy gościnni. Panie, dziękuję Ci za to, że konfrontujesz nasze myślenie i chciałem Cię, Panie, prosić, jeśli ktoś faktycznie zostanie gościnny ze względu na ten odcinek, to proszę Cię, Panie, żebyś takie przesłanki gdzieś, że ta osoba gościła aniołów, żeby były widoczne i żeby mogły przekonywać, i żeby motywowały do jeszcze większej gościnności i służby dla Ciebie. Z Bogiem i do zobaczenia.